Lewy prosty. Dzienny telegraficzny skrót informacji ze świata sportów walki. Dobry wieczór, mamy dzisiaj dwudziestego dziewiątego marca, wtorek. Czemu jestem taki radosny? No to chyba jak cała Polska awansowaliśmy na Mistrzostwa Świata, na Mundial w Katarze. Wiadomo, to nie jest informacja związana ze sportami walki, ale no grzechem byłoby tego nie powiedzieć. Jestem cały podekscytowany, jeszcze emocje we mnie wchodzą, ale oczywiście jesteśmy na kanale Za Ciosem. Mamy wtoreczek, dwudziestego dziewiątego marca, jak wspominałem wcześniej, więc czas na program Lewy Prosty. Współwłaściciel Federacji K S W Marcin Lewandowski potwierdził, że Artur Szpilka jest już zawodnikiem Federacji K S W. Marcin Lewandowski w rozmowie z Arturem Mazurem dla serwisu Sportowe Fakty W P stwierdził: mogę powiedzieć, że Artur Szpilka jest już naszym zawodnikiem. Chciałbym, żeby zadebiutował u nas jeszcze w tym roku, ale musimy brać pod uwagę inne oferty, jakie do niego wpływają. Liczę, że jego premierowa walka w naszej klatce może dojść do skutku na początku drugiego półrocza. Prawdopodobnym rywalem Artura Szpilki w debiucie dla K S W będzie Siergiej Radczenko, z którym kiedyś mierzył już się w boksie, a teraz będzie mógł skrzyżować rękawice w M M A. Już trzydziestego kwietnia w Opolu na polskim rynku zadebiutuje nowa organizacja Freak Fight Royal Division, której właścicielem jest znany aktor Antoni Królikowski. Szymon Wrzesień, czyli popularny Taxi Złotówa, znany z występów we freak fightowych galach, podpisał zawodowy kontrakt z niemiecką organizacją Elite M M A Championship i wystąpi już na kwietniowej gali Elite M M A Championship dziewięć w Düsseldorfie. Kamil Oniszczuk podpisał kontrakt z organizacją Bellator M M A. Reprezentant klubu Ankos M M A wcześniej rywalizował dla A C A czy Babylon M M A. Walki Kamila w Bellatorze będziemy mogli obejrzeć na stacji T V P Sport. Sara Luzar-Smajic przywita Natalię Baczyńską w klatce K S W podczas gali K S W sześćdziesiąt dziewięć. Do walki dojdzie dwudziestego trzeciego kwietnia. To by było na tyle, jeśli chodzi o dzisiejsze informacje w ten piękny dzień, kiedy możemy świętować sukces naszych piłkarzy, który będziemy oglądać już w listopadzie w Katarze na Mistrzostwach Świata. W sportach walki też trochę się działo, co słyszeliście. Zapraszam oczywiście do dawania łapek w górę, subskrypcji naszego kanału oraz odwiedzania nas w wszystkich social mediach, Facebooku, Instagramie oraz Twitterze. A na koniec mam dla Was taką fajną informację. Za mną widzicie tutaj półeczkę z kasetami, są to głównie filmy o sztukach walki i niedługo zamierzam wraz z moim bratem oraz przyjacielem Sebastianem wystartować z programem, gdzie będziemy omawiać właśnie filmy, gdzie były właśnie sztuki walki, gdzie grali aktorzy, zawodnicy. Także myślę, że ten cykl programów również Wam się spodoba. Życzę dobrej nocy i pozdrawiam!